Oszustwa, wymuszenia, nieetyczny marketing, wszelkiego rodzaju skamy to jedne z wielu zbrodni, za które youtuberzy mogą trafić do zamkniętych ośrodków. Na szczęście ja, jako jeden z niewielu prawilnych youtuberów, który zawsze stoi na straży tego, co jest dobre i co jest moralne i co jest etyczne, dzisiaj oficjalnie otwieram ośrodek resocjalizacji chytrych youtuberów. W skrócie ORCY. Tak, dokładnie. Dzisiaj będziemy grali w Prison Simulator Prologue. Z racji, że poprzednia gierka, która była w wersji Prolog, bardzo dobrze się przyjęła, czyli Contraband Police, stwierdziłem, że a zobaczymy, taka mała konkurencja, czy ta gierka bardziej wam się spodoba niż Contraband Police, która też w wersji prologowej była ogrywana i na pewno, z racji, że bardzo dobre wyniki wykręciła, pojawi się jako pełnoprawna seria na kanale, jak tylko giereczka ujrzy światło dzienne. A dzisiaj na taśmę kolejny symulator, ja wiem, że je bardzo lubicie, czyli symulator więzienia. Będziemy resocjalizować pięknych, młodych, jędrnych obywateli, aby byli gotowi do tego, kiedy odsiedzą swoją karę, no chyba że dostali karę wieczności, całego życia, żeby byli gotowi, żeby znowu być częścią społeczeństwa. Polska firma, polska giereczka i jestem ciekaw w sumie, ma bardzo dobre recenzje i trochę jestem spóźniony z tego względu, że mi się spaliła płyta główna i procesor, o, długa historia, jak nie wiecie, o co chodzi, to wpadajcie na strumyki na Facebooku, ale już jest okej. Siadam, nagrywam, zaczynamy, nowa gra. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest G2A, sklep internetowy z grami, sprzętem takim jak myszki, klawiatury, a nawet najnowsze konsole do gier. Przejrzyj ofertę za darmo. Specjalny link z promocjami znajduje się w opisie tego filmu. Kliknij i sprawdź. Z kolei patronem tego odcinka jest dobrodziejski Instagram, The Real Captain Poland. Dla ludzi łaknących więcej kontentu, zdjęcia z życia wzięte, Insta Stories z YouTube'owego backstage'u, wbij w link w opisie albo wyszukaj na Insta The Real Captain Poland i zostaw po sobie followa. Dziękuję. Sierżant normalny, zdrowie więźniów 50%, siła postaci niezależnych 40%, ilość amunicji 150%, to mi to się przyda. Witaj w kreatorze więźniów. Tutaj możesz wybrać wygląd dla swoich pierwszych skazańców. O kurde, no powiem szczerze, to jest to, co ludzie lubią najbardziej, czyli kreator postaci. Ja tutaj chciałem pewną trochę takiego losowości. Ja lubię losowość. Chciałem zrobić taką zasadę, że robimy sobie więźnia i nadajemy mu imię. Mamy prawo 3 razy wylosować mu losowy wygląd. Czyli nadajemy mu imię, 3 razy możemy losować i jak zdecydujemy się na jakiś wygląd, to nie możemy wrócić z powrotem, znaczy jak chcemy losować jeszcze raz, nie możemy wrócić z powrotem i musimy w tych 3 losowaniach się zmieścić. To będzie, wydaje mi się, że to będzie bardzo dobre. Ej, ale oni wszyscy tak mniej więcej podobni do siebie są. Z racji, że jest to ośrodek z resocjalizacji chytrych youtuberów, no to tak, na pierwszy ogień musi tutaj pójść Kubson Kubsonowski. Okej, mamy 3 rzuty. No, <laughs> chociaż w sumie to mi się podoba na Kubsona. Taki Azjata jeszcze widziałem, że ma takie gniazdo na środku głowy, więc idealnie. <laughs> Nie, dobra, losujemy. Pierwszy rzut, czy on będzie podobny do Kubsona? Czy gra wyczuje, kogo my tutaj tworzymy? Uwaga, losuj.
<laughs> Ej, dobra, podoba mi się. Nie będę losował dalej. Idealnie. Dobra, teraz kolejnego. Dajemy Bloody Bladeusz. Uwaga, losujemy. 3 losowania. Uwaga, cyk. <laughs> Taki, kurwa, to chyba Bloody po roku w Rosji za jakieś 40 lat. Coś takiego. Nie, no nie, to rezygnujemy z tego. To bardziej do mnie by pasowało. Jeszcze raz. Losuj. Ej, tu Kubson jest, co jest? Halo. Trzeci to będzie Bloody. Niezależnie co tutaj wylosujemy, tak będzie wyglądał Bloody. Uwaga. <laughs> Jaki kurwa, co jest w ogóle chłop? Chłop nawet szmat zapomniał. No, nie wygląda jak Bloody, ale trudno. Diabeuu, debileu. Debileu. No nie, no wyszedł Kubson, tylko ciemnoskóry, co jest? To Babatunde jest. Kurde, no nie ma jakiejś postaci z brodą. Musi być jakaś postać z brodą. Taką soczystą, soczystą, grubą brodę. Dawaj. O, ty. Pa! No diabeł, jak się masz. Dobra, trochę oszukujemy, ale niech będzie. <laughs> W ogóle nie, co jest? Ja nie widziałem, że oni mają przestępstwo tutaj. Przestępstwo gwałt. Charakter łagodny, przestępstwo morderstwo. Jak można być łagodnym i jednocześnie morderstwo, za morderstwo siedzieć? A Boryolo? Agresywny? Handel narkotykami. A, typowy Kubson. No, typowy Kubson. Kurde, to ja muszę jeszcze 16 tutaj więźniów zrobić? Przecież ja nie znam tylu youtuberów. Panie, co pan? Plaga? Plagowski. Ej, no w sumie to ten idealnie wygląda jak Plaga, nie? <laughs> Tylko nie wiem, no dobra, niech będzie tutaj. Neutralny, morderstwo. Dobrze, zablokuj. Kapitan Alien. Jakiegoś takiego chudzielca trzeba, takiego wieszaka perfidnego na kapitana Aliena. O, ten taki nerdowaty, no czemu by nie? Jakiś ten dziwny kształt głowy trzeba koniecznie, no. O, coś takiego. Albo to ewentualnie. O kurde, ale ma gniazdo, rewelacja. Tak, ten się nada, idealnie. Archibald Archie. No, Archie ma taki kurde wielki łeb, to może być, idealnie, zablokuj. No i kradzież, proszę bardzo. Kradnięcie kontentu od wagona, Goticzek był ogrywany. I oni wszyscy za gwałt tutaj siedzą, co jest grane? Gwałt, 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 morderstwa, gwałty. Tylko jeden biedny Kubson. Tam pewnie, nie wiem, Joya sobie spalił pod brokiem, coś takiego i wylądował z bandą morderców i gwałcicieli pod jednym tym, pod jednym dachem. Co jest grane? Aż mi jest szkoda biednego Kubsona, autentycznie. Na szczęście taki klawisz jak ja to będzie tam pilnował porządku, więc na pewno nic złego im się nie stanie. I to jeszcze jednego zrobimy. Random z internetu. Bardzo dobrze. No w sumie wygląda jak taki średni random z internetu. Mamy naszą szczęśliwą 14. Miała być 13, ale random z internetu się wepchnął, więc trudno. Zakończ. Nie ukończyłeś tworzenia. Czy chciałby wylosować resztę? A, to muszę... O, dobra, no to trudno. Jednak nie. Musimy jeszcze wybrać trzech internautów. Początek. Kreator gangów. W kreatorze gangów wybierasz więźniów, którzy trafią do każdego z trzech gangów. Że skoro trzymamy się zasady losowości, to zrobimy tak. Zobaczymy, kto trafi do gangu Family Friendly. Zobaczymy, kto trafi do gangu Patusiarnia. Zobaczymy, kto trafi do gangu Zagrajmerzy. Bardzo dobrze. Jakąś ikonkę trzeba dać do Zagrajmerów. Damy środkowy palec, bo dokładnie taki środkowy palec YouTube ci pokazuje, jeśli w dzisiejszych czasach robisz te Tutaj patusiarnia, damy taką czachę groźną, a do family friendly damy takiego uroczego szopa. Bardzo dobrze. Uwaga, to jest ten moment. Maszyna losująca zostaje zwolniona. Kto trafi do którego gangu? Uwaga, losuj wszystkich. No, powiem szczerze, że tego się nie spodziewałem, ale dobra, jedziemy. Zakończ. Melduję się na rozkaz. Wyluzuj, mów mi Richard, jesteśmy na służbie, ale spokojnie. Nie trzymamy się tutaj za mocno stopni i tytułów. Jak tam, boisz się pierwszego dnia pracy? Nie, wszystko w porządku. Swoją drogą, to pierwszego dnia pracy każdy odbywał spotkanie z kierownikiem. Ciebie też to czeka. Wiesz, gdzie jest jego biuro? Zaraz, to ja miałem być kierownikiem. Co jest? No nie, no ja nie toleruję, nie mogę się wysłowić nawet. Nie toleruję autorytetów, no nie może tak być. Jakiś jeden chłop tu ma wszystko, kurde, wszystkie te Employee of the Month. Musimy go przebić, koniecznie. Najwięcej spacyfikowanych więźniów za pomocą tasera, 69. Hehe, <laughs> I see what you did there, bardzo dobrze. Dzień dobry, witam. Kenneth Duncan, pseudonim Olisadebe. Witam, kierowniku. Nowy, dobrze cię widzieć. Jak ci się podoba nasza placówka? Gdzie jest toaleta? Gdzie jest toaleta? Haha! Masz poczucie humoru! Znajdziesz, jesteś dużym chłopcem. Jak wygląda sytuacja w więzieniu? Jest bardzo dobrze. Szczerze mówiąc, mamy dobrą pasę, wysokie subwencje, więźniowie są spokojni i zadowoleni. Nie masz się czym martwić. Obowiązków będziesz miał sporo, ale po kolei. Zacznijmy od tego, czym zajmujesz się dzisiaj. Dobra, rano przyjeżdża nowy więzień do zakładu, zajmij się nim. Sprawdź wszystkie dokumenty, odciski, ID, dane. Wszystko, co się da. Jak będziesz się zgadzać, puszczaj go dalej. Dalej, po południu przyjeżdża nowa dostawa gratów od rodzin więźniów. Przetrząśnij je dobrze i sprawdź, czy jakaś inna stara nie przemyca koksu w czekoladzie. Czy jakaś stara nie przemyca koksu w czekoladzie? Co jest grane? Dobra, tutaj... Tu mnie gra prowadzi. W ogóle duża jest ta mapa? O kurde! Giga duże to więzienie. Jakby tutaj więcej niż 16 ludzi będziemy mieli chyba, co? Zapraszam! O, idzie. Wypad albo wpierdol. No dawaj te dokumenty. Nie gadam z tobą. Co jest? Przeszukaj. Znaleziono kontrabanta. Blanty! O ty! Zabezpieczyłem, ale nie wiem, czy powinienem... <laughs> Leo Clark, charakter agresywny, nienawidzi. Kapitan Alien. <laughs> Pokaż mi ten folder. Co ty tutaj masz? Odciski palców. Zabezpiecz oznacza, że konfiskujesz przedmiot w imię placówki więziennej. Zabierz oznacza, że bierz przedmiot dla siebie. Zostaw pozostały przedmiot tam, gdzie go znalazłeś. Każdy wybór ma inną możliwą konsekwencję. Przyjmowanie więźniów. Porównaj dane oraz odciski palców wykonane przez policję i tuż przed wysłaniem do placówki więziennej. Odłóż dokument używając E, jeśli wszystko się zgadza, przybij zieloną pieczątkę. Jeśli są jakieś nieprawidłowości, użyj czerwonej pieczątki. Sprawdź zgodność odcisków palców. Ej, bo ja nie wiem, odciski palców, czy to się zgadza? No wyglądają mniej więcej tak samo. No. Tej, która godzina? Ale zaraz, gościu, dostaniesz gonga na łeb.
Nie wiem, nie mam zegarka. Kurwa, zepsułeś mi dowcip. Komediant, nawet mi nie przykro, no dokładnie. Dobra, gościu, witamy w ośrodku resocjalizacji youtuberów. Proszę tam drzwiami, do widzenia. A, lista, czekaj. Okulary, dozwolone przedmioty. Przytrzymaj lewy przycisk myszy, poruszaj myszką, aby obrócić, by sprawdzić. No nie no, chyba nic nie ma, co? A to? Ej, tu coś jest. O, widzisz! Kumpel! A, dobra, a, no tak, paczkę trzeba mu dać. Dobra, słuchaj, gościu, podaruj paczkę, wezwał strażnik i witamy w kolonii. Dobra, dawaj mi tu następnego. O, tam Richard się zajmie nim, bardzo dobrze. Dawaj kolejnego ciecia. Siema, grubasie. Kolejny chujowy dzień. No, wiem, o co chodzi. Raczej jak trafiasz do więzienia, no to jest to chujowy dzień, można tak powiedzieć. Handel narkotykami. Choroby brak. Amerykanin. No, wygląda wszystko dobrze, jak najbardziej. Bardzo dobrze, panie Jason, bardzo dobrze. Bym powiedział, że wręcz idealnie. A co ma pan przy sobie? O, naczosy. Kontrabanda, nie, to pozostawiam dla siebie. Jeszcze jak najbardziej. <laughs> Na czosy to ja sobie później zjem. Dobra, zaakceptuj więźnia. Proszę bardzo. Co on tutaj ma? Pokaż. Dezodorant, Milka. Ty, no ale to jest chyba ten, kontrabanda, nie? Otwórz przedmiot. Nie można tego bardziej. Przytrzymaj i przesuwaj. No ja tu nic nie widzę, powiem szczerze. Jest tu coś? Jakiś koks w czekoladzie? Ej, no Milkę ma. Mleko. <laughs> White chocolate, yes, very good. Nie widzę, żeby coś tutaj miał. Chyba jest okej. Tak mi się wydaje. A tutaj co masz? A co to? Narkotyki? Zostawię dla siebie, czemu by nie? Jeszcze jak? Ty, jeszcze więcej tego ma. A, bo kurde, kliknąłem pozostaw, a nie zabierz. Zabierz dla siebie, proszę bardzo. A, let's take it. No, gościu. Słuchaj no, tu panują pewne zasady i jeśli chcesz być w pełni zresocjalizowany, to musisz się mnie słuchać, rozumiesz? Jak ja mówię, że narkotyki należą do mnie, to należą do mnie. Powtórz. No, bardzo dobrze. Richard, bierz tego delikwenta tutaj. No. Sprawdź mapę, by zobaczyć, gdzie znajdują się dostępne minigry. Kurde, tu są jakieś questy, minigry. Co jest grane? Jak ta gra jest rozbudowana? Jak Wiedźmin 3. Pokój odpraw. Siema. O, witam. Czego tu? Nie ma jeszcze A, dobra, no dobra, no. Wracaj do swoich obowiązków. No, wygonił mnie po prostu. Ja się chciałem przywitać z nowym współpracownikiem, a ten... O, siema chłopaki. Tutaj ty i twoi koledzy możecie odpocząć od stresującej pracy. Siema chłopaki, siema, siema. Co tam, jak tam chłopaki? Kurde, gramy w jakieś rzuteczki albo co? A może jakieś ponczusia, kawusie, tościka? Jak to tamto, kurde? Są tu w ogóle jakieś gry? Tu są jakieś, ty, browarka może, co? Ej, chcesz zagrać? Jest dużo wariantów tej gry. Na którą masz dziś ochotę? Koszykówka, golf, najwyższy wynik, dookoła tarczy, Szanghaj, 301, 501, 701, 901. Nie chcę grać, dzięki. Zagrajmy w Szanghaj. Dobry wybór, zaraz ci wyjaśnię zasady, ale może chciałbyś dodać trochę ducha rywalizacji. Co powiesz na zakład? Nie no, wolę nie mam pieniędzy. $10. W porządku, ale poziom trudności będzie łatwy. Zgadzasz się na to? Celem gry jest zdobycie jak najwyższego wyniku w 20 rundach lub Szanghaj przeciwnika. O kurde. Czyli co, w jedynkę, ta? O kurwa, ale żem...
Co? Jak pudło? Kurde. To czekaj, runda druga, to ja teraz w dwójkę muszę celować, nie? Tutaj w dwójkę. Dawaj tu, w dwójkę. Kurde! Pa na to, pa, teraz będzie. No jak? Czemu to tak leci? Pa teraz na to. O! Gdzieś? Gdzieś? Oj, kurde, ale blisko. W czwórkę teraz, ta? Dobra, w czwórkę. Oj, kurde, jak pudło? Przecież trafiłem ewidentnie. What? Kurde, dobrze, 109. Chyba mnie pokona. Szanghaj dziesiątka. Kurde, strasznie dużo, znaczy długo to zajmuje ta gierka. Już trochę jestem znudzony, ale no trudno. Czekaj, pana to. Perfekcyjnie. Ej, wygram chyba to. Ej, wygram, bo jest 164, bo ten, trafiam w te takie lepsze punkty. Nie znam się w sumie na rzutkach. Tyle razy w pubie grałem w rzutki, ale zawsze po prostu kto bliżej środka graliśmy. Więc nie wiem, jak to tam dookoła świata to się nazywa, czy coś takiego. Perfekcyjnie. I pa, teraz w środek. No nie, chodź mnie tu. Sam środek. Aj, pa, jeszcze raz. Perfekcyjnie dwa razy. I co ty na to, Mariusz? Kurde, zobacz, Mariusz już, no, Mariusz już widać, że Mariusz już stracił, tutaj już jest zdenerwowany, że ja tak dobrze rzucam. Wygrana, kurde, tak to jest, gościu. Dawaj pieniądze, dałeś mi pieniądze? Mariusz, chyba mi dał pieniądze, co? O, mam taką nadzieję. Ej, taka praca to mi się podoba. Więźniowie siedzą w celach, a ja wrzutki na pieniądze z kolegami. Tak to się robi. Nie wiem, jak tam dojść, powiem szczerze, chyba tędy. Raz, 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 panowie. Idziemy. Trąba bomba, Rezi, JJ Joker, Sylwek Gardenga. Szybciutko, panowie, szybciutko. Ty, trąba bomba coś chce. Co tam trąba bomba? Chyba dobrze ci z oczu patrzy. Może chcesz dorobić, hmm? Zależy czego chcesz. No, z tego co kojarzę, to niedługo paczki przychodzą, co nie? I to ty sprawdzasz ich zawartość. Czy byłbyś łaskaw przymknąć oko na jedną paczkę? Będą w niej strzykawka. Nie daję żadnych taryf ulgowych. Albo nie, tobie trąba, nie. Do widzenia. Wielka szkoda, do widzenia. Alien! Co chcesz, Alien? Chcesz dorobić? Zależy czego potrzebujesz. Co tam, Alien? Chcę zobaczyć, jak Archibald Archie <laughs> leży z obitą mordą. To co, chcesz ten, ta? Czego potrzebujesz? A, chcesz Archiego? No ja się... O ty kurwa! Kto mnie tu? Kolega Ignacy! Na łeb go! Ale już, kurwa! Ja ci dam! O ty, co jest? Kurwa, ciebie to... O ty, kurwa! Spokój ma być! Ktoś jeszcze? Ja wam dam, kurwa, na mnie, na tego się rzucać. No, komendę zebrać ludzi i ta, z biurką. Ja tu jeszcze nie skończyłem pracować. Żeby ci kurwa jeszcze. O ty kurwio! Na mnie? Iść ty! No, tak ma być. Za twoje naganne zachowanie zostaje przydzielona ci kara. Zakaz opuszczania celi. Przez resztę dnia nie możesz opuszczać swojej celi. Co? O ty kurwa! Na mnie? No jeszcze się rzuca. Dawaj, wyjmuj pałę! Dawaj go! Andrzej, wal go! Za chuja nigdzie nie można się przed tym palącym słońcem schować. Chociaż jakiś kawałek pierdolonej dechy byście dali jako dach.
O, gdy zakończysz wszystkie planowane rutyny lub nieprzewidziane wypadki, udaj się do sali odpraw, by zakończyć dzień. Dobra, nie mam czasu. Tutaj jeszcze mam te questy. Ty, Alien, co ty tam jeszcze? Ile płacisz? 25 teraz i 25 jak sprawa będzie załatwiona. Zgoda, nie ma problemu. Archie ma mieć obitą mordę. No, da się załatwić. Tylko gdzie jest Archie? To jest Archie? Archie! Ale ci kopa zajebał! Kurwica! A! A, kurwa, no. Można, można. No i tak ma być, kurde. Ej, bo ja mam mało zdrowia w sumie, nie? Nie mogę tutaj kozaczyć, bo mnie tutaj zabiją. Alien, widziałeś, jak mu mordę skopałem? A nie, to Flothar był. Ty, czekaj. A, teraz przez tydzień będzie chodził z obitą mordą. Tępy śmieć. Doskonale, dzięki za fatygę. Tu masz swój hajs i moje uszanowanie. Co tam, Flothar? Te, klawisz, chcesz się zabawić? Zabrzmiało to bardzo jednoznacznie. <laughs> Kurwa, nie to miałem na myśli. O zakład chodzi. W wyciskaniu sztangi na czas. Ten z kumplami uważamy, że nie wyciśniesz 15 razy tej sztangi w ciągu 60 sekund. $20. Łatwa kasa, fajna odmiana będzie oskubać kogoś bez wcześniejszego dania mu w ryj. Ej, no czemu to mi nie wchodzi? Myślałem, że to jak w tym, jak w Sydney trzeba. Ale gówno, $20 przy gibie. No to mam jak najszybciej wyciskać, czy... Pa, jaki rytm. Cyk, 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 cyk. Oj, za szybko. Nie wiem, czy na początku mi to nie wychodziło. Chyba po prostu za szybko ten. Cholera. No tak średnio chyba, co? Się udało. Jak tam przyszedłem po kolejny zakład? Chcę większe wyzwać. Zobaczymy, czy uda ci się podnieść sztangę 25 razy w ciągu 90 sekund. Ej, w sumie 90 to jest mało. Kurde! Czuję się jak... To jest największa aktywność fizyczna, jaką miałem od lat. Jeszcze 5! Damy radę! 15 sekund! Jeszcze 2 razy! Dawaj! I jest! Uff! Dobra, udało się, kurde. Ile mam? $160. I tak ma być. Andrzej, Mariusz, pilnujcie ich tutaj. Ja idę się z tym, z naczelnikiem rozmówić. A, drzwi się automatycznie zamykają za mną. To luz. Siema, witam, Bary. Wszystko zrobione? No a jak? O, podsumowanie. Dzień pierwszy. Poziom drugi osiągnęliśmy. $160 na plus. Kurde, tak się robi pieniądze. Szacunek strażników 7%. Szacunek więźniów plus 1%. O, idealnie, bardzo dobrze. To mi się podoba, kurde. Chyba zaczynam rozumieć, o co chodzi w porządnej resocjalizacji youtuberów. Przede wszystkim to trzeba ich pałować i na nich zarabiać. To są dwie podstawowe umiejętności, które każdy powinien opanować, jeśli chce obcować z youtuberami podczas ich resocjalizacji. A ja mam nadzieję, że ta seria wam się spodoba, bo nagrałbym jeszcze jeden odcinek, ale wszystko zależy od was, więc zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał, bo cały czas jesteśmy na drodze, żeby do 2074 roku osiągnąć 200 tysięcy subów. <laughs> I widzimy się w kolejnym odcinku serii Prison Simulator Prologue. Następny odcinek będzie taki już, no, trzeba porządnie zgłębić ten, no, ośrodek, tak, czołem. Puu!